Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Mam tu taką paczkę, która się praktycznie nie mieści mi, chociaż są to tylko 4 Supermany. Okej, pokażę wam trochę. Jest. Oj, to lata, także od razu otwieram, żeby może nie poobijać. Okej. Fajnie wyszło. Superman, 4 tomy. Nawet cieszę się, że je kupiłem, chociaż to jest Superman Bendisa. Ja tu mam zeszłoroczny komiks, który kupiłem sobie w zeszłym roku, dość dawno. Był u mnie na unboxingu też. Też Brian Michael Bendis. Leży ponad rok, nieprzeczytane. To będzie ponad rok. A teraz kupiłem te tytuły i też pewnie za prędko ich nie przeczytam, ale po prostu była okazja, łowca okazji, Komiksomania, tak, to ja. I no patrzcie, 20 zł z groszami za tom, licząc wysyłkę za złotówkę i płatę serwisową parę złotych, zmieściłem się w 85 złociszach. I już na fajne tu rysunki na wstępie, ale to fajnie wygląda. Podoba mi się. Dużo różnych jest zresztą rysunków, rysowników. 3 autorów będzie. Grafik. No, wygląda to dość ciekawie. Oczywiście widziałem też tam gdzieś kiedyś prezentację, ale w końcu się zdecydowałem kupić to Atom, czyli to będzie Liga Sprawiedliwości też występować. Sporo różnych tutaj twórców, choć sam komiks, no wiem, jak tu Bendis namieszał, bardzo fanów zdrażnił. I no i cóż, ja powiem wam, że podobało mi się to, co było z synem Kal-Ela w Odrodzeniu, a tu właśnie Brian Michael to wszystko trochę pokićkał, zmienił, podopisywał. No oczywiście mamy tutaj teraz nowe to otwarcie, gdzie właśnie ta seria zyskuje nowe życie, nową moc. To jednak tutaj namieszał, choć to jest bardzo widowiskowy komiks. No świetne są te grafiki, autorzy tutaj rysunków, no Ivan Reis na przykład tworzy te rysunki naprawdę kozacko. On ma świetny kunszt, tutaj się już zmieniają też, no ale to są same takie, powiedzmy, topowe, topowe nazwiska, tak. No, nawet Bendis, no w końcu napisał wiele świetnych komiksów swego czasu. No Ivan Reis, no z Aquamana go od razu, co myślał o Irwinie, to od razu Aquaman z Odrodzenia. No tutaj jest Legion Superbohaterów, jakaś tam kolejna odświeżona wersja. No dobra, dalej.
Wróciły te oczywiście gacie Supermanowi na spodnie. Nawet nie pamiętam, czy to nie było pod koniec Odrodzenia, chyba nie ubrał. No tutaj tak bardzo kreskówkowo. I tutaj nie podobają mi się te rysunki. Tam było zdecydowanie lepiej, sorki, jeśli komuś się naprzykrzyłem. Tutaj znowu jest Irwin, tak. Reis to jest bardzo dobry rysownik. Przejrzyjmy tak może, co tu dużo mówić o tych komiksach. O, liga, o, to ta liga przypomina mi Międzynarodową Ligę Sprawiedliwości. Dobra, co dalej? O, jest Booster Gold. Fajnie, lubię gościa, dobrze się pokazuje. Przydałoby się go oczywiście więcej na naszym rynku niż tylko, powiedzmy, kolekcyjny numer. Przydałby się drugi numer, który dokończy całą tą pierwszą serię, można powiedzieć, Boostera, bo to od tego się zaczęło wtedy i poza tym jednym tomem można było jeszcze by jeden wydać i byśmy mieli zamknięty cały ten run przed tym, jak przestali go wydawać. Właśnie później ten Booster nasz trafił do Ligi Sprawiedliwości. No okej, dobra, co tu mamy? Mongula w akcji, Irwin Reis w akcji. Świetne kadry, świetna zadyma. Dużo się dzieje, jest na co patrzeć. I się zmienia rysownik, pewnie tam się skończyła już ta event z Mongulem. I tu mamy coś dalej, DR Fate. Też fajna postać, szczególnie po filmie o nim mam dobre zdanie, chociaż zawsze go lubiałem. I tu mamy go znowu. Dobra, przejrzyjmy. No cóż, jeśli chodzi o warstwę graficzną, szatę graficzną, to praktycznie 90% tego komiksu tutaj przekartkowałem, to mi się bardzo podoba. Ale tutaj tak z ciekawości jeszcze zajrzę, czy tu jest jakiś koniec, czy to jest jeszcze będzie ciąg dalszy. Nie, koniec. Bo nie jestem pewien właśnie, czy po tym tomie było coś jeszcze z tej serii, czy już potem już właśnie wskakiwał ten nowy komiks z upadkiem, czy jakoś tak. No nie widzę, chyba to wszystko. Teraz muszę nadrobić tą serię, bo oczywiście jeżeli to jest kompletna seria w 4 tomach, no to będzie ok. Mam całą, fajne, za fajne pieniądze. Mógłbym to teraz nadrobić i mieć to zamknięte całe te DC Uniwersum, powiedzmy. Mam tu komiksy, za które bym zapłacił w sklepie jakieś 220 zł. Oczywiście w sklepach internetowych dużo taniej, a ja zapłaciłem tylko 8 dych, więc wyszło naprawdę ekstra. I na kupkę wstydu. Będzie co czytać zimą. Ok, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć.